Legenda o strzelcu Janie. Dawno, dawno temu, w roku 1386, kiedy w Polsce rządził Władysław Jagiełło, na dawnych ziemiach sieradzkich znajdowała się przepiękna, malownicza osada o nazwie Strzelce. Położona była wśród lasów. Osada słynęła z tego, że miała wśród swoich mieszkańców bardzo dobrych łuczników. Oprócz lasu były też jeziora i rzeki, z których mieszkańcy mogli czerpać, czyli mieć wodę i łowić ryby. Każdy z mieszkańców wsi był biegły w sztuce łuczniczej, ale szczególnie jeden z nich, młody Jan, był wybitny. Był szybki, sprytny i bardzo sprawny w posługiwaniu się łukiem. Nigdy z polowań nie wracał z pustymi rękoma, zawsze był w stanie upolować jakąś zwierzynę. No i wielu mieszkańców tejże umiejętności mu właśnie zazdrościło. Jan swoją postawą i umiejętnościami imponował wszystkim dziewczynom, ale jego serce skradła tylko jedna, a na imię miała Ewa. Ewa była córką najbogatszego gospodarza we wsi i Jan, no cóż, nie miał na tyle odwagi, żeby prosić o jej rękę, bo był z biednego domu i zdawał sobie z tego sprawę, że jego oświadczyny zostaną odrzucone. Ewa widziała w oczach Jana miłość, mimo to, że on sam starał się ją ukrywać. Ale co ciekawe, Ewa również była zakochana w Janie. Ale zdawała sobie z tego sprawę, że ona z bogatej rodziny, on natomiast z biednej i że do małżeństwa nigdy niestety nie dojdzie. Pewnego dnia spotkali się nad rzeką. Słońce już zachodziło za horyzont, a ludzie w końcu mogli odpocząć od upałów. Ewa powiedziała: Nie wiedziałam, że cię tu spotkam nad rzeką. Na co Jan? A, przyszedłem tutaj, żeby złowić ryby. Ewa to usłyszawszy, zagaiła ponownie do Jana. A może byś też złowił jakąś dla mnie? Jan w tym właśnie momencie zdobył się na odwagę i wyznał Ewie to, co czuje, czyli ogromną miłość. Od spotkania nad rzeką mijały dni. Jan i Ewa widywali się praktycznie każdego dnia przy zbieraniu plonów. Lato się kończyło, dni były coraz krótsze, słońce zachodziło bardzo wcześnie. I właśnie wtedy Jan zdecydował się, że pójdzie do ojca Ewy i poprosi ją o rękę. Jan stanął przed Piotrem i powiedział: Piotrze, wiem, że jesteś najbogatszym gospodarzem w naszej osadzie, ale mimo to proszę o rękę twojej córki. Ojciec dziewczyny był człowiekiem spokojnym i statecznym, ale w głębi serca podziwiał Jana, że ten odważył się i przyszedł do niego, prosząc o rękę jego córki.
I tak naprawdę, gdyby nie ta różnica, że jedni byli z domów bogatych, a inni biednych, to rękę córki by podarował. No ale niestety nie mógł tego zrobić i powiedział: Janie, wiem, że jesteś bardzo dobrym człowiekiem. Wszyscy cię we wsi szanują, jesteś fantastycznym łucznikiem i myśliwym. Niestety nie mogę dać ci ręki swojej córki, bo wystawiłbym siebie i swoje nazwisko na pośmiewisko. Młodzieniec zrozumiał, że przekonywanie ojca Ewy nie ma sensu. A na domiar wszystkiego dowiedział się, że kilka dni później Ewa zaręczyła się z innym młodzieńcem z sąsiedniej wsi, dlatego ich uczucie nie miało prawa rozkwitnąć. Mijały tygodnie, a dni robiły się coraz krótsze i coraz bardziej ponure. Padał deszcz, a na drzewach pojawiały się żółto-czerwone liście. To czas, kiedy można było wzmożyć polowania. I tak też Jan spędzał czas, polując na zwierzynę, ale też chodząc często nad rzekę i rozmyślając i tęskniąc za swoją wielką miłością Ewą. Pewnego dnia, na kilka dni przed ślubem Ewy, Jan chodził po lesie i zorientował się, że nie jest w nim sam. Gdzieś daleko w krzakach dostrzegł Piotra, czyli ojca Ewy. I już chciał do niego podejść, żeby porozmawiać, ale okazało się, że Piotr nie był sam. Poszedł na polowanie z przyszłym mężem swojej córki. Nie będę się rzucał w oczy, pomyślał Jan i już miał wychodzić z lasu, kiedy usłyszał głośny, przerażający ryk. O Boże, to niedźwiedź! Atakuje tę dwójkę. Jan niewiele myśląc rzucił się im na pomoc. Kiedy był już blisko, naciągnął swój łuk z trzema strzałami i zauważył, że ojciec Ewy pozostał sam. Niewiele myśląc, wycelował w niedźwiedzia i go zabił. Jan podszedł do Piotra. Ojciec Ewy był zawstydzony, ale z drugiej strony bardzo wdzięczny Janowi za to, że ten uratował mu życie. Ten tchórz uciekł i zostawił mnie na pastwę losu i gdyby nie twoja pomoc, Janie, pewnie bym tu zginął. Jestem twoim dłużnikiem, powiedział Piotr. Wiem, że kochasz moją córkę, a ona ciebie, a ten poprzedni gagatek był wart funta kłaków. Dlatego za twoje męstwo i odwagę i dobre serce zgadzam się, abyś poślubił moją córkę. Mężczyźni wspólnymi siłami zawlekli niedźwiedzia do osady i opowiedzieli ludziom całą historię. A Ewa, kiedy dowiedziała się, że Jan będzie mógł być jej mężem, bardzo z tego powodu się ucieszyła. A na pamiątkę tej historii w herbie gminy Strzelce znajdują się trzy lecące strzały.